Elowina, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam, jak instalować Windowsa siedem, a Windowsa siedem dlatego, że nie mam win- płyty z Windowsem dziesięć. Dobra, a, win- a i dziś jeszcze pokażę wam też, jak zainstalować sterowniki do karty graficznej GeForce, Asus GeForce G T X dziewięćset pięćdziesiąt z takiej płytki. No, ale już po instalacji Windowsa. Dobra, ym, to chyba zaczynamy się za instalację Windowsa. Dobra, cięcie. Dalej się nie zrobiło, jak widzicie. Dobra, jak widzicie, odpalił mi się akurat teraz instalator. Dobra, klikamy akcept. Patrzcie, nie musicie tego czytać, ale jak chcecie, to możecie. Yy, ale ja nie muszę. A i żeby kliknąć to, ten guzik dalej, musicie kliknąć ten płyt akceptuję postanowienia licencyjne. Było teraz małe cięcie, bo, by, bo coś mi się stało tutaj i przez, przed chwilką, no i dobra, działa. Dobrze, nic z instalatorem, ani nic, nic z komputerem, tylko na telewizorku. Dobra. I te jak już klikniecie to, to klikamy dalej. I tutaj możecie wybrać niestandardowe, niestandardowe zaawansowane, albo, a to niestandardowe to nowy system, a to to wykonaj aktualnej no, do nowszej tego. No. I zobaczcie, ja wybieram tag, dysk, nie ten, ten, mogę też wybrać ten, ale nie, mogę wybrać ten, to był stary Windows, dalej, ok, no i widzicie, instalujemy się.
Chwilkę mi to zajmie. Dobra, ale dobra, jak już, dobra, bo muszę kończyć już, więc znajdźcie sobie drugi taki sam film o takiej samej nazwie i to będzie kontynuacja tego filmu. Więc dobra. Na razie. Na, na następnym filmie się zobaczymy. Tam i ten film będzie miał część druga, a ten co teraz widzicie to część pierwsza. Dobra. I jak nie wy będziecie mieli pod tymi filmami, że komentarze wyłączone, to bo no to ja jeszcze tego nie zrobiłem, żeby były włączone, bo mi się tak dzieje, że są wyłączone najpierw. Dobra. Pożegnajcie się z moim G T X-ikiem i z filmem. Więc dobra, nara. Do następnej części.